Szefie,
Ile mi pan tam dał?
w promocji dzisiaj mleczko.
Ale po czym?
Ile pan mi tam dał?
3,50.
No, co?
Trzy pan kupuje, dwa pan kupuje, jedno gratis.
Ale panie, nie mam, na jedno wino mam.
No to za wino mleko kupić.
Ach, piernicze.
No ja.
Ja mnie słyszy, to ja tam
A na Tiesto jedziesz dzisiaj? Ty.
Daj pani cygareta jeszcze jakiegoś.
Ej, ale coś nie tak od ciebie.
Co nie tak?
Coś tutaj mi wonia.
Ej, Sprzedaj jednego papierocha.
Coś mi wonia. Czy
Nic, bo jeszcze nic nie wypiłem. Teraz dopiero wyszłem z domu.
Ale coś mi wonia.
Od rana.
Nie.
Aha, kartki pani nie daje, nie?
Proszę.
Kartki pani nie.
Tam, do
Aha.
Ej, chodź ci dam papieroska. Ej,
Co jest grane?
A jedziesz na Tiesto?
A co?
Na Tiesto.
Co to jest?
Do Wrocławia.
Ej, gdzie tam Wrocław, panie?
Ha? Westbahn będzie.
Powrotem na piechotę będę szedł.
Ej, patrz.
<laughs>
Pojedziemy na Westbahn, nie? Zafarbujesz sobie włosy sprayem. Co?
A, Ja wygląda jak pingwin.
Nie? Co?
Jak pingwin.
Normalnie jedziesz. No?
Nie. Gdzie tam? Tak daleko, chłopie.
No.
Ja centa nie mam, 60 groszy.
To starczy ci akurat, o.
Tak, tak. Dokąd?
No tramwajem pojeździsz trochę.
Wrocławia.
A no, Jeżdżą.
A tam jeżdżą tramwaje. No ale skąd